Łacińska sentencja per aspera ad astra, przez trudności, trudy, przeciwności, cierpienie do gwiazd, towarzyszy ludzkości już od bardzo dawna. Nie tylko w Biblii widzimy tę prawdę, ale też i ludzie z doświadczeń swoich życiowych widzą tę prawidłowość, że żeby zrobić coś wielkiego w życiu, żeby dojść do czegoś wielkiego, no toż tam jest taka droga, do PiSu się zapisać, no ale to <laughs> mówimy o poważnych sprawach, tam się później kiedyś z nimi zajmie prokurator, ale żeby zrobić coś wielkiego i szlachetnego, mądrego, służącego ludziom, to trzeba przejść przez trudności, przeciwności, osamotnienie, cierpienie i tak dalej. I ślad tego, przykład wspaniały, znajdujemy w Biblii w ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich. Tam na Kościół spadają straszne prześladowania. Zabijają jednego z diakonów, Szczepana, religijni, rozwścieczeni ludzie. Rozpoczyna się prześladowanie całego Kościoła chrześcijańskiego. I czwarty werset. Wszakże ci, którzy się rozproszyli, szli z miejsca na miejsce i zwiastowali dobrą nowinę. Czyli zobaczcie, pierwszy sukces już nie tylko Jerozolima, bo do tej pory chrześcijaństwo było skupione w Jerozolimie i najbliższych okolicach. Teraz rozchodzi się, można powiedzieć, po żydowskim świecie. Dochodzi, w jedenastym rozdziale znajdujemy do Antiochii. Tam wchodzi w pogański świat. A potem apostoł Paweł, apostoł pogan rozprzestrzenia chrześcijaństwo na całe imperium. To wszystko zaczęło się od tych prześladowań. Dlatego, kiedy złe rzeczy nam się dzieją, prześladowania, dyskryminacje, oczywiście musimy upominać się o swoje prawa, tak jak chrześcijanie, tak jak apostoł Paweł. Ale jednocześnie musimy wiedzieć, Bóg przygotowuje nas do większych rzeczy. Liczymy też, że z tego procesu, ta petycja, którą widzicie, jego dotyczy, że wyjdą wspaniałe owoce na Bożą chwałę. O to się modlimy, na to czekamy, przez trudności do gwiazd.